Siemanko, z tej strony Albert.
Hubert, siemanko.
Jesteśmy braćmi bliźniakami i to jest nasz pierwszy bliźniaczy podcast.
Lecimy.
Już od paru lat tak naprawdę nagrywamy świadomościowe, motywacyjne treści na TikToku, Instagramie czy YouTubie, po których być może nas tak naprawdę kojarzysz. I dzisiaj przychodzimy do ciebie właśnie w innej troszkę wersji.
Mamy za sobą troszkę już szkoleń wystąpień publicznych, tworzymy różnych kilka projektów internetowych i stwierdziliśmy, zróbmy coś na szerszą skalę.
Tak jest, dlatego dzisiaj powiemy o tym, co jest konieczne, o tym, o czym mówi się tak naprawdę na co dzień i o tym, o czym na pewno bardzo dobrze wiesz, drogi człowieku.
I dzisiaj można zauważyć, że bardzo wiele osób się rozwija osobiście. Dzisiaj kogo nie spotkamy, no to zapytamy znajomego, co u niego słychać, to powie, rozwijam się osobiście. Prawie każdy to robi. Zauważyłeś, że takie coś istnieje?
Tak, właściwie panuje wszechobecna moda na rozwijanie się i wszyscy chcą być normalnie coraz bardziej świadomi. Każdy teraz afirmuje, wszyscy uczęszczają na szkolenia, czytają książki, nagle medytacja wjechała, no jest tego bardzo dużo.
A co myślisz o tym? Myślisz, że to jest dobre, czy to nie jest dobre?
Czy wiesz co, jest to dobre, jak ktoś wie, co robi, a nie sztucznie po prostu tak na ślepo podąża za trendem. To myślę, że to jest bardzo dobre nawet.
No bo tak zastanawiam się właśnie, czy kryje się za tym jakieś kilka zagrożeń, czy nie, bo dzisiaj wiemy, że mamy takie czasy, że coraz więcej osób, niestety, ale potrzebuje jakiegoś wsparcia, pomocy, rozmowy. Ludzie chodzą na terapię, dzisiaj nawet to się modne stało. I ciekawe, jak można to w ogóle zobrazować w kontekście samego rozwoju. Czy to jest dzisiaj potrzebne, niepotrzebne, czy ludzie z tym mogą przesadzić, czy można przedawkować rozwój osobisty.
Wiesz co, ja myślę, że to jest bardzo potrzebne, z tym, że ludzie niekoniecznie potrafią to czasem używać. Wiesz, ktoś się nasłucha, jak to się mówi, pseudo-coachów na TikToku, Instagramie, gdziekolwiek, którzy rzucają bardzo często tylko takie puste slogany, gdzie nie jest to w żaden sposób z nimi spójne. I niestety później to właśnie wychodzi w taki sposób, że ktoś idzie za tym jeden do jednego, kopiuje. I wiesz, jak to nieraz jest, jak ktoś kopiuje cudze treści, próbuje wdrożyć daną postawę życiową, z którą nie jest w żaden sposób spójny, w żaden sposób to do niego nie pasuje. No i wychodzą z tego naprawdę różne dziwne rzeczy. Ludzie są często tacy, w cudzysłowie, przerozwojowani, od razu zaczynają z rozwojem, to wlatuje 50 książek z Empiku, w ogóle rozwój na maksa ciśniemy, nagle przestaje się do bliskich odzywać, bo oni nie są świadomi, czy nie wiadomo co. No ludzie mają naprawdę niezłe odpały czasem.
To mi tak się kojarzy od razu, jak ludzie kupują książki, zmieniają swoje życie, potem rzucają Politechnikę, bo jak nazywał się ten taki bogaty człowiek? To też Bill Gates. Bo Bill Gates rzucił tylko, że nie Politechnikę, ale Harvard.
Tak, niby on coś rzucił.
<laughs> Tak, no. No właśnie też tak myślę, że trochę problem jest z tym, że ludzie nie są świadomymi konsumentami treści, nie? Bo widzisz, każdy chce się rozwijać, ale nie każdy wie do końca, w jakim kierunku podążać. No i potem najgorsze zagrożenie, jakie ja widzę osobiście, jest takie, że człowiek może wpaść w kółko pod tytułem jestem niewystarczalny, muszę się non-stop, non-stop, non-stop rozwijać. Totalna zbrodnia moim zdaniem, która jest nakładana właśnie branży rozwojowi osobistemu. Czasem nie wiem, jak to w ogóle wypowiedzieć.
Tak, ale myślę, że to jest ważne, to co teraz powiedziałeś, ponieważ ludzie bardzo często tylko się rozwijają, jakby na zasadzie nie ma tu żadnej praktyki, tylko siedzą w tych książkach i próbują znaleźć jakiś odpowiedź na jakieś dane pytanie, ale niestety bardzo często podchodzą do tego z takiej trochę nie do końca dobrej strony, ponieważ Rozwój sam w sobie, no w pewien sposób zmusza do tego, żeby poszukać, co jest z nami nie tak, tak? I bardzo często ludzie się w tym gubią. Siedzą i dłubią, co jest ze mną nie tak, co zmienić, co zmienić, ja chcę być lepszy, jestem teraz taki i w ogóle. No i to niestety czasem ma tego negatywne skutki, że ludzie no na tyle naskrobią, tyle kurde pokopią, co jest we mnie takiego złego i no różnie wtedy jest z tym wszystkim.
No a w ogóle koniec końców, tak ja tak zauważyłem, bo czyta tych książek się naprawdę dużo tych książek przerobiło się. Jest tego naprawdę całe mnóstwo. I w ogóle jak ktoś nieraz pyta nawet mnie, Hubert, jakie książki polecasz i tak dalej, albo czy warto czytać codziennie jakąś inną książkę. Warto, bo to poszerza horyzonty. Ale koniec końców zauważyłem, że tak na samym końcu każdej książki, jak już się to przeczyta, wszystko się zrozumie cały sens książki, to co by się nie działo, co by nie mówili tam w teorii, co by książka nie powiedziała, na samym końcu i tak trzeba wykonać pracę.
Dokładnie, a właśnie ludzie często o tym zapominają, że książka książką, afirmacja afirmacją i tego typu czynności, ale gdzieś musi jednak być ta praktyka, odzwierciedlenie w rzeczywistości, żeby wykonać pewną pracę.
Buta nie zjesz.
Bardzo często dostajemy pytanie, jak być osobą pewną siebie, jak być osobą konsekwentną. No, czynności tylko ci to są w stanie dać, a nie to, że sobie wstaniesz i będziesz każdego dnia wmawiał, że jestem osobą pewną siebie, ale leżał dalej w łóżku z pozycją jakby, nie wiem, nagle stracił po prostu wszystko w swoim życiu i siedzisz i tylko sobie takie rzeczy powtarzasz. To niestety tak nie powinno wyglądać, a bardzo często niestety właśnie tak jest, że ludzie w tą stronę idą, że tu nie ma żadnego działania, tylko jest taka sztuczna pompa i stąd niestety bardzo często właśnie powstaje taka nagonka na tych właśnie coachów internetowych, nie wiadomo kogo, że to tylko lanie wody i takie gadanie. No i w wielu przypadkach niestety trzeba się z tym zgodzić.
Nie no, bo ja widzę tak samo dużo filmików, gdzie ktoś stawia filmik pod tytułem wstawaj codziennie rano, bierz zimny prysznic, zjedz dwa jabłka na śniadanie, potem dwa jajka, potem się przeżegnaj, potem pomedytuj. Dla mnie to jest paranoja osobiście, no bo tak nie patrzymy, koniec końców trzeba pracę wykonać. I według mnie najważniejsze, jak ktoś nieraz pyta, jaką książkę czytać, to ja mówię, czytaj kalendarz, planuj pracę, rozwijaj się, rób coś, bo koniec końców chyba najważniejsze jest to, żeby osoba była fair wobec siebie i trzymała się swoich założeń, nie jeżeli stawała przed lustrem, mówiła sobie, że jest zajebista. Bo teraz pomyśl sobie, jak sam wyrabiałeś pewność siebie. Wyrabiałeś pewność siebie na pewno, nie dlatego, że wstawałeś i mówiłeś sobie, że jesteś zajebisty, czy dziewczyna mówiła ci, że jesteś zajebisty, tylko wykonywałeś pracę, szukałeś sobie sam dowodu wewnętrznie na to, że jesteś w stanie czegoś dokonać, coś zrobić i nagle twoja pewność się wzrastała. I myślę, że ludzie tego potrzebują praktyki, praktyki, praktyki nad sobą, spójności, no i wtedy możemy mówić o jakiejś pewności siebie. Nie?
Tak, zresztą bardzo dobrze wiesz, jak to wyglądało wszystko u nas. U nas była od początku tak naprawdę praktyka, bo wykonywanie pewnych czynności, które nie były do końca łatwe, nie były przyjemne, bardzo często się przecież wstydziliśmy, nie chcieliśmy danych rzeczy robić, no ale trzeba było je wykonać. Dlaczego? Bo nasz ten gdzieś tam daleki cel no był na tyle wysoki, był na tyle duży, że trzeba było to wykonać, bo jednak to kręciło wykonanie, zrealizowanie tego celu, więc trzeba było to po prostu zrobić, przełamywać się i jazda z tematem. A właśnie tutaj często teoria, teoria, teoria. Nie. To właśnie powinna być praktyka. Pytasz, jak być osobą bardziej pewną siebie? Zacznij chociażby od dotrzymywania słowa samemu sobie. Czyli jak powiesz, że coś zrobisz, idź to cholera zrób. Bo to jest bardzo często problem. Jak sam siebie zawodzisz, no to twój mental dostaje po głowie, twoje poczucie wartości dostaje, no i niestety to później nie wygląda tak, jakbyś tego oczekiwał.
No, ja pamiętam pierwsze wystąpienie, jakiś tam tu przyjaciel wleciał. Pamiętasz, jak pierwszy raz występowaliśmy na scenie? Słuchajcie, my w ogóle zaczęliśmy występować na scenie 8 lat temu? To pierwsze wystąpienia na scenie, dlatego ludzie nieraz pytają, Boże, jak zacząć nagrywać wideo, jak zacząć występować, jak być dobry w tym i w tym.
Tak, z 8 lat temu to było.
No rób to, nie? I tyle. I ja pamiętam przecież, ale ten przyjaciel mnie zaczyna już irytować trochę. I pamiętam przecież nasze pierwsze wystąpienia, czy konferencje, cokolwiek innego. To przecież to była taka padaczka. Ja pamiętam przecież wystąpienie w Rzeszowie, pamiętasz, jak występowałem przed setką osób?
Tak, pewnie.
Drugie wystąpienie w życiu, setka osób. Ja wychodzę na scenę, przede mną wystąpiła jeszcze koleżanka moja, która też debiutowała, a tak wystąpiła zarąbiście, jakby w ogóle czuła scenę od zawsze. To jak ja wychodziłem na scenę wtedy, to ja wychodziłem taki malutki po prostu i nie wiedziałem, co się w ogóle ze mną dzieje. I zamiast 20 minut wystąpiłem 4 minuty. I nawet tego nie pamiętałem. <laughs> To masakra była w ogóle.
To było bardzo szybkie wystąpienie, tak, pamiętam to. Ale to jest właśnie to, że takie są początki i ludzie się często właśnie tych początków boją, że się zgaszą, że się zawstydzą i w ogóle wszyscy się będą śmiali. Tak na dobrą sprawę mało kto później o tym pamięta, raczej nikt o tym nie wspomina. A ty bardziej wspominasz o tym później na zasadzie, że zrobiłeś progres i o to przede wszystkim chodzi. Dlatego zachęcamy zawsze, żeby praktykować pewne rzeczy, bo jak ktoś siedzi i za długo się w cudzysłowie przygotowuje, uczy się, czyta, nie wiadomo co tam robi, to później jak już nabędzie tyle tej świadomości, jak to wygląda i tak dalej, to aż czasem jest tak wystraszony, że już nawet nie rusza z tym, co trzeba, więc no, praktyka zdecydowanie.
Tak, to też zawsze tłumaczyliśmy, nie? Że przecież nikt nie uczy się grać w kosza, czytając książkę o koszu. Wychodzi, rzuca piłkę, uderza, odbija, no i uczy się grać w kosza. I to samo trzeba przekładać jeden do jednego, czy w rozwoju, czy w życiu, za każdym razem praktyka, praktyka i praktyka. I wtedy się rozwijamy, nie?
Tak, to powinien być taki pierwszy krok do tego wszystkiego, więc nie uciekniesz, drogi człowieku, przed praktyką, więc jak ci gdzieś coś chodzi po głowie, żeby coś zrobić, to po prostu idź i to zrób, a później sobie ewentualnie wyciągnij wnioski, pomyśl, jak coś można zrobić lepiej i tym podobne. Na to przyjdzie czas, niż żeby siedzieć i się teraz gdzieś tam zastanawiać. Kurde, co chwilę nas coś atakuje, ale jak na pierwszy raz, to muszą być przeszkody, no nie ma żartów, musi tak być.
Jest ostro w ogóle, jakaś wleciała mała szuja. Oczywiście. Pierwszy raz jest bardzo różny, ale nas jest zajebisty, <laughs> wiesz, że tak jest. No, ale w ogóle też myślę, że taka istotna rzecz, którą tu warto powiedzieć, bo teraz ostatnio wpadł mi zajebisty cytat w ręce, gdzieś w internecie mi śmignął. I ktoś powiedział takie słowa, że możesz być najbardziej elokwentny, inteligentny, wygadany, możesz mieć zajebiste poczucie humoru, zajebistą bajerę, a jeżeli brakuje ci odwagi, to dalej możesz niewiele znaczyć. I ja myślę, że ludziom tego brakuje. Ktoś kiedyś mądry powiedział, że <laughs> szansa nie leży jak piasek na plaży.
<laughs> Uwielbiam ten tekst.
Ja myślę, że leży, bo i szans jest dużo, tak samo jak i piasku jest dużo, tylko brakuje ludziom odwagi.
I ja często, nawet jak składałem życzenia rodzinie i tak dalej, to ja mówię, że życzę ci odwagi, bo odwaga to jest ten sam start, sam początek. Odwaga jest w stanie przekuć jakieś pewne działanie. I myślę, że tego ludziom brakuje. Dlatego potem bardzo często nie dochodzi do pewnej rzeczy. Więc możesz mieć te wszystkie rzeczy, ale jak brakuje ci odwagi, to ciężko jest pójść dalej. I tego ja życzę każdemu człowiekowi, jak teraz tego nawet słuchacie. Czy to słuchasz na TikToku, słuchasz tego na YouTubie, czy na Spotify, nieistotne, to bardzo istotne jest to, żebyś pamiętał o odwadze, o przełamywaniu się. I tego czasami brakuje, żeby pójść i za ciosem, przełamać się, nie bać się. Chociaż nawet sam strach w sobie w ogóle dla mnie to jest taki paradoks, bo ludzie mówią, Hubert, ale ja się boję. Też słyszysz przecież setki razy, Boże, ja się boję, nie zrobię. My też się boimy i robimy. Bo ktoś kiedyś fajnie powiedział, że strach to...
To jest ta różnica.
Nie, odwaga to strach przetrzymany kilka sekund dłużej. Ja się po tym podpisuję rękami, nogami. Tak to właśnie działa. I też to przerabialiśmy bardzo wiele razy pod kątem właśnie pewności siebie, wystąpień, szkoleń, etc., etc. No.
Tak, no problemem jest to, że dzisiaj <clears throat> ludzie się bardzo długo nieraz zastanawiają, zanim podejmą jakiś krok. Oni podchodzą do tego, jakby to było jakieś ryzyko ponad skalę wszystkiego, ryzyko życia, spróbowanie danej czynności. I przez to takie zastanawianie się powoduje się od razu to, że się daną czynność odkłada na później. Jak odkładasz na później, to najczęściej już tego nie robisz. No niestety właśnie tak to wygląda. I zauważyłem, że sam po sobie, że jak ja wiele razy nad czymś się zastanawiam, rozkminiam, a czy to byłoby lepsze, czy to, czy może to w ten sposób zrobić, czy może w tamten sposób, z automatu się tak dystansuję do tego, że już nie mam najmniejszej ochoty to robić. Albo już taki strach mnie po prostu opanował, więc myślę, że najlepiej po prostu się nie czaić, tylko robić najzwyczajniej w świecie. Jak ci coś przychodzi na myśl, idź i to zrób. I zastanów się, czy faktycznie jest tak duże ryzyko, jak bardzo często sobie to wyobrażasz, że to jest nie wiadomo co. Bo zwróćmy uwagę, jak ktoś nieraz ma tam daną czynność do wykonania, jakiś tam cel sobie powiedzmy postawił, ale się czai po prostu każdego dnia, czy ruszyć z tym, czy nie ruszyć, jakby to naprawdę było tak wielkie ryzyko, więc radzę sobie zawsze zadać to pytanie, czy faktycznie tak dużo ryzykujesz? Czy faktycznie tak dużo ryzykujesz? Bo to jest często taki bloker normalnie numer jeden, że dla ludzi to jest jakieś ryzyko, a co jak nie wyjdzie, co jak nie wyjdzie? Nie wyjdzie, to nie wyjdzie, to trudno, no nie.
No to co właśnie powiedziałeś, nie?
Będziemy żyć dalej, nie?
<clears throat> Że te negocjacje właśnie one osłabiają bardzo człowieka. No ale też jest o ten środowisko odpowiednie, które mamy wokół siebie, bo często bardzo jak się spojrzy, kogo ludzie mają wokół siebie i wtedy jak mają wystartować, przecież to jest jakiś dramat.
O tak.
To my też sami wiemy po sobie, jak mieliśmy sparzenie się z hejtem, z krytyką i to niestety bardzo często jest tak, że ludzie myślą, że najbliżsi powinni wspierać. No powinni teoretycznie, ale nie wspierają, co mam robić i Hubert potrzebuje wsparcia, ja nie mam wsparcia. Ja mówię, że nie potrzebujesz wsparcia, ty potrzebujesz mieć twardych dowodów, twoich twardych wyników. Bo niestety brutalna prawda jest taka, że nie każdy cię będzie wspierał, nie każdy cię będzie głaskał i z drugiej strony, szczerze, gdyby nas w domu głaskali, że damy rady, rozwiniemy to wszystko i tak dalej, to nie wiem, czy aż tak bardzo by się chciało, bo mimo wszystko przekucie czasem, wiesz jak to jest, przekucie nawet tego, tych stresów, tych nerwów, tego, że nas ktoś wkurzył, tego właśnie mówi się wkurwienia, to przekucie tego w motywację myślę, że dawało taką zarąbistą siłę i myślę, że ludzie też powinni zwracać uwagę na to, kim się otaczają, kogo wokół siebie mają, I też tu nawet powiem coś, co w rozwoju osobistym często ludzie mówią, że jak masz wokół siebie toksycznych ludzi, to od razu się ich pozbywaj.
Myślę, że nie.
Tylko też trzeba to filtrować, bo ja bardzo nie rozumiem, jak ktoś może komuś powiedzieć, że dobra, to jak twoja rodzina jest toksyczna, no to już ich w ogóle odrzuć z życia, usuń kontakt. To jest paranoja w ogóle jakaś, tak też nie powinno być. Natomiast myślę, że budowanie swojej przestrzeni oraz skupienie się na celu powinno powodować to, że po prostu akceptujesz, że tak jest i robisz swoje. No przecież my też nie robiliśmy tak, że się spakowaliśmy z chaty i się wynieśliśmy po pierwszym hejcie, nie?
No właśnie. Ale dobrze mówisz, budowanie swojej przestrzeni, a właśnie często jest ta narracja w internecie, że zostaw tych wszystkich ludzi już tak na amen, w ogóle wyprowadź się z domu i idź rób swoje. Wiadomo, fajnie by było, ale nie zawsze tak się da. Ale to też nie o to chodzi, żeby zaraz skreślać wszystkich, bo każdy ma pewien etap, w którym pewnych rzeczy nie rozumie. Po prostu. Zresztą bardzo dobrze wiesz, jak było u nas. Dzisiaj to wygląda inaczej i faktycznie wrócę do tego, co powiedziałeś wcześniej, że gdybyśmy byli tak głaskani, że Huberciku, Alberciku, dacie radę, wierzymy was, będzie super, to myślę, nie byłoby na pewno, byśmy pewnie dzisiaj tego nawet nie nagrywali.
Słabo.
Ale to te właśnie aspekty, że był ten hejt, że było to mówienie, że coś tam nie wyjdzie i tak dalej, u nas to właśnie działało troszkę w drugą stronę, że pokażemy. Najpierw to właśnie było trochę dla bliskich, żeby pokazać, że damy radę, ale później się to przekształciło już w taką zdrową motywację dla samego siebie, żeby pokazać samemu sobie, że my jesteśmy w stanie to przecież zrobić. No i tak to właśnie wyglądało z naszej strony, dlatego zdecydowanie uważam, że to takie budowanie samemu sobie środowiska w takiej sytuacji jest cholernie ważne. Ale można to robić w przeróżny sposób, nawet chociażby słuchając tego podcastu.
Być może ten podcast wam odmieni nieco punkt widzenia na pewne rzeczy. Mamy nadzieję. Ale chyba najlepsze, co może płynąć z tego podcastu oraz tych treści, to to, że my sami przez to przechodziliśmy. A wiemy, że słucha naszych treści w internecie masa ludzi, która nie ma pojęcia, co robić, a bardzo by chciała, nie ma pojęcia, jak coś zmienić. Mają bardzo różne środowiska. Być może teraz tego słuchasz i faktycznie zastanawiasz się nad tym, jak się wyrwać ze środowiska, być bardziej odważny, jak się przełamać. I myślę, że możemy trochę ci punkt widzenia pokazać inny, dlatego że przez to też przechodziliśmy i to nie było takie wcale łatwe. Ale jest to do zrobienia i zawsze, zawsze powtarzamy właśnie, że trzeba jechać, trzeba robić, trzeba się rozwijać. Jak to się mówi, nie zostawiać jeńców z tyłu i robić swoje po prostu, bo każdy z nas ma jakiś bagaż doświadczeń i też każdy z nas startuje z różnego miejsca. Nie ma tak, że każdy ma na starcie równo, ale to właśnie myślę, że zasada, której warto się trzymać pod tytułem życie jest niesprawiedliwe, bo jest. Nie ma życia, życie nie jest sprawiedliwe. To myślę, że warto tego się trzymać i nam to też powinno przyświecać, bo niektórzy bardzo lubią się usprawiedliwiać, że czegoś nie mają, że czegoś nie dostali, że startują z innego punktu i się porównywać, a to jest bezsensowne, ponieważ tak naprawdę nikt na starcie nie rozdaje kart, kto ma lepiej, kto ma gorzej, kto startuje z takiego pułapu, albo kogoś tak los obdarzył.
Loteria. To jest loteria.
Tylko jest loteria po prostu. Ja myślę, że zdanie sobie sprawy z tego, że życie jest niesprawiedliwe, już samo w sobie trochę powoduje, że łatwiej i z dystansem podchodzimy do pewnych rzeczy, które być może nam się przydarzyły.
Bo też, to często też mówiliśmy, nawet chyba na konferencji jednej, że jesteś ty, czyli środek, jest to, co się tobie przydarza i twoja interpretacja. I to wszystko zależy od tego, jak interpretujemy pewne rzeczy. No, my też mieliśmy różne historie, sytuacje i można byłoby płakać, usprawiedliwiać się, o Boże, Boże.
Pewnie.
No jednak idziemy dalej, nie?
Tak, ale przede wszystkim trzeba mieć też świadomość tego, że istnieje coś takiego jak wybór. Wybór istnieje i zawsze mamy taką możliwość zdecydować, w którą stronę pójdziemy, bo tak jak nawet przed chwilą powiedziałeś fajnie, że gdzieś tam każdy ma różną sytuację, to jest tak naprawdę jedna wielka loteria. No i bez względu na to, w jakim ty jesteś dzisiaj miejscu, dajmy przykład, że ktoś jest dzisiaj w niezbyt ciekawym miejscu, no to z jednej strony może to zaakceptować i już się w tym wszystkim pogrążyć, a z drugiej strony może wyjść naprzeciw, co oczywiście nie jest przecież łatwe. To lubię to zaznaczyć w moich filmach, że to nie są łatwe rzeczy, bo ludzie sobie przyjęli też taką maskę obronną, że łatwo powiedzieć. <laughs> Oczywiście, że łatwo powiedzieć.
Jezu, nienawidzę tego.
Tak, ale żeby zrozumieć, o co chodzi, że jedna osoba może tu już zaakceptować się w tym pogrążyć, a druga może wyjść naprzeciw, zrobić to, co oczywiście jest trudniejsze, bo jest to trudniejsze i przebić się przez ten mur nieszczęść i tych wszystkich nieszczęśliwych, losowych niestety zdarzeń i zrobić coś ze sobą tak naprawdę. Czyli albo potraktujemy to jako motywację, klasycznie mówiąc w rozwoju, albo jako wymówkę, prawda? No ale tak to wygląda.
No ale w ogóle to jest, ja tego bardzo nie lubię, jak ludzie mówią, że a łatwo powiedzieć, a łatwo, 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 a fajnie gdyby było łatwiej. Prawda jest taka, że gdyby to wszystko miało być takie łatwe, to nie byłoby to ani trochę atrakcyjne. Ja tego bardzo nie lubię. I ja uważam, że pod każdym kątem, gdy jest coś, co wymaga wysiłku, zmiany, ciśnienia, czasem presji, czasem nerwów, czasem stresu, jest czymś genialnym, bo o wiele bardziej smakuje. To przecież zawsze też porównuje się relacje damsko-męskie, gdy my jako faceci jesteśmy zdobywcami, gdy zdobędziemy to na pstryknięcie palcem, to nie jest takie to dla nas fajne, cieszy przez chwilę, a chce się być osobą, która zdobywa, która się stara, która włoży jakiś wysiłek i starania.
Cieszę przez chwilę.
I myślę, że to też ludzie powinni wiedzieć, że to najcenniejsze kosztuje i trzeba zapłacić swoją cenę. Nie ma cudów w ogóle. Nie, naprawdę nie ma cudów. I myślę, że to też jest jakaś pewien segment świadomości, który warto dzielić się z ludźmi, żeby wymagali od siebie, choćby inni nie wymagali. Chyba tak kiedyś powiedział Jan Paweł II. <laughs> Że tak i tak powinno być i nie nastawiać na to, że ma być łatwo. Nawet w ogóle sama definicja ludzi sukcesu. Każdy jest optymistyczny, znamy tych ludzi trochę.
Tak.
Każdy hura optymistyczny, zajebiście i tak dalej, ale oni nie są optymistyczni na temat celu i procesu. W sensie oni są nastawieni, że będzie ciężko, będzie twardo, będzie mocno, ale będzie warto.
Biorą to na klatę po prostu. Tak, oni pracują nad tym. Bardziej kierują się tym, że ten proces trzeba po prostu polubić i mieć z niego fun, a nie cały czas się zadręczać, że to jest takie przerąbane, jest takie ciężkie i znowu muszę to, znowu muszę tamto. To jest kwestia pewnego podejścia do tematu i to nie chodzi o to, żeby właśnie być takim hura optymistycznie nastawionym, że dzisiaj idę zrobić trening, którego mi się tak bardzo nie chce zrobić, jestem przeszczęśliwy, bo to jest głupie. Tylko idę wykonać swoją pracę i to wszystko, no, bez zbędnych komentarzy.
Zdrowo, zdrowo.
Tak, bez zbędnych komentarzy, więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chcieliśmy właśnie o tym wam powiedzieć, to pokrótce, o takiej świadomości, o tym, jak pewne rzeczy wyglądają. Mamy ogromną nadzieję, że wam się podobał nasz pierwszy bliźniaczy podcast, tak to można nazwać.
Pierwszy. I będzie jeszcze więcej.
Tak, planów troszkę jest, dlatego nieważne z jakiej platformy dzisiaj to być może słyszysz, czy oglądasz, widzisz nas na normalnie obrazie, zasubskrybuj czy zaobserwuj po więcej tych treści, bo z pewnością one się będą pojawiały, nie?
I można żyć, pamiętaj, to jest bardzo ważne.
Tak jest. Można żyć, drogi człowieku. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dzięki, trzymajcie się.